Siemanko, dziś pokażę wam, jak zapalić skuter bez używania kluczyka, czyli z wyciągniętym kluczykiem. Należy wsadzić kluczyk, no teraz wam pokażę, jak jest z kluczykiem. Normalnie zapali na... Normalnie działa wszystko. Zgaszę teraz. Teraz po zgaszeniu wyciągamy kluczyk. Kluczyk odkładam tu. Wyciągamy tą oto kostkę. Tą oto kostkę wyciągamy. Chwila, bo jedną ręką tak nie jest tak prosto. Proszę bardzo. Kostka wyciągnięta. I bez tej kostki kluczyk leży tu. Mam jedno i drugie tu. Proszę bardzo. Możemy zapalić. O. Jest kluczyk, nie ma kluczyka. Proszę bardzo. Teraz go nie zgasimy. Dopiero go zgasić możemy, jak wepnę kostkę. Jak wepnę kostkę z powrotem. Chwila, moment. O. Proszę bardzo. Kostka wpięta z powrotem. I już nie zapali się bez, bez kluczyka. Chwila. Teraz znowu z powrotem wsadzę klucz. Przekręcę. I zapalę. Dzięki tej kostce można zapalić bez kluczyka.